Dzisiaj odbywa się podsumowanie pierwszego naboru projektu Dig I T Transformacja Cyfrowa. Ponad sto czterdzieści sześć wniosków na alokację pięćdziesiąt siedem milionów złotych. Aplikowały podmioty z sektora mikro, małych, średnich przedsiębiorstw, aplikując o granty od stu pięćdziesięciu do ośmiuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wnioski składane były w ramach szeroko rozumianego przetwórstwa przemysłowego i usług produkcyjnych. Wnioski składane były na projekty związane z szkoleniami, nabywaniem środków trwałych, big data, cyberbezpieczeństwo, podnoszenie poziomu robotyzacji, digitalizacji polskich przedsiębiorstw.
Dzisiejsza konferencja otwiera oficjalnie nasz program Dig I T Transformacja Cyfrowa. I to jest program grantów dla małych i średnich przedsiębiorstw, które chcą się cyfryzować. Podczas tej konferencji, ale w całym programie chcemy przekonywać, że jakby cyfryzacja to nie jest żaden luksus dla małych, średnich przedsiębiorstw, a to jest absolutna konieczność i że te technologie nowoczesne, czyli rozwiązania chmurowe, sztuczna inteligencja, robotyzacja, są to już technologie tak zdemokratyzowane, że nie są one tylko zarezerwowane dla dużych firm, ale również mogą, albo może muszą wręcz być wykorzystywane przez małe i średnie przedsiębiorstwa.